Otwartą ośkę.
To co? Tom.
Stoją.
Są.
Dwa.
Leży jeden?
Leży.
Nice.
Dwóch leży.
Ilu śpi?
Wszyscy śpią chyba.
Kurwa, co ich tak mało tu?
Jeszcze spierdala, spierdala.
Gońcie go.
Gońcie go, gońcie go. Dawajcie, kurwy.
Jaki to ból.
Tu jest gdzieś. Wpierdala się.
Dobra, nie, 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 na szpital to nie można.
No nie, nie, nie. Essa.
Kurwa, szybki wjazd.
Za zero, za zero, za zero, za zero, za zero, za zero.
Spray, bo ci namaluję.
Sprayujemy? Sprayuj ich.
Kurwa, nie wiemy, czy można tak przyjechać.
Mówiąc szybko, sprayujcie to i spieprzamy stąd.
Sprayuj, sprayuj.
Dobra, spieprzałem, wszyscy do GMC.
Spierdalamy. Przybiję jeszcze mu oponę.
Tylko opony ściąłem.
Też im oponę w GMC przybiłem. Łatwiutko, wjazd udany.
Poczekaj, poczekaj. A jest tamten? A tamten go nie.
Jebany, wiesz co zrobi?
Łatwo z nimi, kurwa, z klipsami jebanymi.
Co zrobił, co zrobił?
Zaczął spierdalać tak, że wyjebał chyba z 4 Red Bulla i go do